Witam wszystkich bardzo serdecznie, Damian Maciuszek z tej strony, czyli najlepszy i najskuteczniejszy typer w Polsce. Hejtowaliście mnie w komentarzach za wczorajsze typy, ale jeśli jesteście mądrzy, no to sami wiecie, że na każdym kuponie zabrakło jednej bramki, więc jeśli podchodzicie do tego wszystkiego emocjonalnie, jeśli jeden dzień jest dla Was czerwony, a reszta była zielona i już wyzywacie wszystkich dookoła, no to bukmacherka nie jest dla Was. To, co ja tutaj publikuję, to tylko i wyłącznie moje typy, to mogą być sugestie, to nie są żadne porady inwestycyjne, więc to jest taki statement na sam początek, ale dzisiaj mamy poniedziałek, dzisiaj zaczynamy z czystą kartą. Ja stawiam 4 mecze, 4 kupony po 500 zł. Dzisiaj Liga Polska, Liga Włoska, Liga Hiszpańska i Liga Angielska. Przede wszystkim mamy dosyć ciekawe mecze, no bo gra i górna połowa, nawet czołówka, nie tyle połowa, ale dwa zespoły, które biją się o mistrza. W Ekstraklasie mamy Lechię Gdańsk ze Stalą Mielec, które są najsłabszymi zespołami. No i właśnie, jeśli chodzi o Lechię i Stal Mielec, ja tutaj 500 zł stawiam na BTTS-a, kurs 1,60. Myślę, że dwa zespoły będą mega zacięte, tak żeby jednak nie spaść z tej polskiej ekstraklasie, z tej polskiej <laughs> ekstraklasy w tym sezonie. Jeśli chodzi o Napoli-Empoli, no to tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację w lidze włoskiej. Napoli do Interu traciło 3 punkty, czyli do mistrza przed tą kolejką. Wiadomo, Inter już ma mecz za sobą, Napoli przed sobą. Dzisiaj zmierzą się z Empoli, które jest 18, czyli to jest strefa spadkowa Serie A i tutaj bezapelacyjnie stawiam na zespół Napoli, czyli zespół z Neapolu. Kolejne 500 zł Premier League. Tutaj mamy akurat środek tabeli, czyli Bournemouth z Fulham Londyn. I co my tutaj postawiliśmy? Kolejny BTTS-ik. Kurs 1,63, czyli oba zespoły strzelą gola, 500 zł. I moim zdaniem najciekawszy mecz w dniu dzisiejszym, czyli Atletico Madryt z Real Valladolid. I Real Valladolid jest ostatni, czyli 20 miejsce, 19 goli strzelonych, aż 69 straconych, 16 punktów w 30 meczach. No nie może być inaczej jak bramkostrzelne Atletico, które jeszcze liczy się w walce o mistrzostwo Hiszpanii, więc ja stawiam, że Atletico w dniu dzisiejszym strzeli powyżej 2,5 bramek. Nie mamy jakiegoś wysokiego kursu, bo to jest 1,75. Dzisiaj takie mecze, mam nadzieję, że wszystko wejdzie, więc Wam również życzę powodzenia. Zacznijmy bardzo dobrze ten tydzień. Ja nazywam się Damian Maciuszek, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, o lajku w górę do tego filmiku oraz o komentarzu. Ja Wam za wszystko bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Cześć!